Już? Dzień dobry Państwu. W ćwiartek bodajże. Tak, w ćwiartek późnym wieczorem odbyła się w Sejmie pewna scena. Była to scena obscena właściwie. I właśnie w tej sprawie dzisiejszy song. Zapraszam. Gdy nie wyjdzie głosowanko, kiedy w głosach mamy manko, to nic jeszcze straconego, można spuścić się na niego. Czujny jak ważka, czujny jak ważka, czujny jak ważka, watażka. Gdy poparcia niknie strefa, krótka piłka, prośba szefa i gdy posłom zryta bania, reasumpcja głosowania. Czujny jak ważka, czujny jak ważka, czujny jak ważka, watażka. Demokracja nie przestrasza, pod warunkiem, że jest nasza, narodowa i pisowa, póki będzie on szefował. Czujny jak ważka, czujny jak ważka, czujny jak ważka, watażka. Czujny jak ważka, czujny jak ważka, czujny jak ważka, watażka.